Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Ghost Recon, tym razem Phantoms. <laughs> Wita się z wami Naruciak.
<laughs> Witajcie! Z tej strony Naruciak i leżę z Grzejem.
A czemu do mnie...
O Jezu, jak to jest cieplutko, jak przy niebie.
Czekaj, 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 czekaj. Ja chcę na ciebie... O, czekaj, wejdę od tyłu. Ale nie...
Nie od tyłu, no co ty mi robisz, odejdź ode mnie!
<laughs> Ale ja chcę od tyłu. Ej, no, ale dobra, bo ten, cele misji. Lecimy, chodź.
Aha, nie, znaczy nie celem misji, teraz jest rozgrzewka, teraz trzeba zrobić parę przysiadów.
Kucnąć.
Tak jak chcę, nie, to się kładź bliżej.
A dobra, czekaj. <laughs> Ale ja nie wiem, gdzie to się kucało.
Teraz się położyłeś, a to trzeba kucnąć.
Ale dobra, jest. Raz, dwa.
O, kurwa, no.
<laughs> Sam nie ogarniasz.
<laughs> Dobra, raz, dwa, trzy.
No, raz, dwa. Ej, ten Godman, on też się wkręcił. Zobacz, dwa, trzy.
O, jakie harde party.
No. Trzy. <laughs>
No, brawo, no. Pozdrawiam Godman, twoja mama, dobra.
Okej.
Ja się teraz jeszcze raz przywitam. Ja jestem Naruciak. Mnie nikt nie zna, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi, naprawdę.
Tak. Jestem bliżej. Dobra.
A go też nikt nie zna, ale to nie szkodzi.
Mnie też nikt nie zna, no. Także, ale okej, ale gramy.
No, nagrywamy na kanał, o kurde.
Na kanały.
Ej, zjebałem.
Na kanały nagrywamy.
Ej, zjebałem.
Co zjebałeś?
Bo kamerki nie nagrywałem.
LOL. <laughs> Jaka ciota.
<laughs>
O żal. A to nic, ale ja nagrywałem.
Dobra, dawaj. Aha. Okej.
No. No możesz od początku.
Spoko.
Jak chcesz.
Co, od początku chcesz nagrywać?
Nie, nie, znaczy ty sobie tam nagrywaj, ja sobie nagrywam swoje.
Twoja mama!
Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa, zginąłem!
O, jak smutno.
Gramy dla pieniędzy, moi drodzy.
Tylko i wyłącznie dla pieniędzy. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, żeby z nami zagrać,
To wchodzicie w reflinka poniżej.
Dziękuję. <laughs> Ja nic takiego nie powiedziałem, to zniżej.
Co?
<laughs> No co?
No tak, no wchodzimy w reflinkę.
Lubię cię słychać po pępku, masz naprawdę, no to taki pępek, że gdybym ja miał taki pępek, to ja nie wiem, co ja bym robił.
Co pępek? Ja jestem w kombinezonie, nie mam pępka!
Stary, co widzisz, no ja mam tak zwany tutaj X-ray i wszystko widzę, no.
Grasz na cheatach.
Ej, przepraszam bardzo, nie udowodnisz mi tego.
No, masz bola.
O kurde, miesiączka, miesiączka!
O, siema!
CJ, masz pedała na prawej.
<laughs> Ale... No wiem, widziałem, zauważyłem, że do mnie strzela. Cholera.
Damn girl. Znaczy, to nie jesteś girl.
That girl, dzięki.
Dobra, ja się położę w takim razie dla szacunku.
Dzięki. Ej, no właśnie, ale, bo wiesz, jest gender, ale bez przesady.
Halo? Halo? No. Znaczy, gender genderem idziemy, słuchaj, tu poznawać nowe kobiety. Może spytajmy się tutaj na czacie chłopaków, czy tutaj są jakieś z nami kobiety. Powiedzmy, że jesteśmy samotni, mamy tutaj met...
Patrz, patrz, patrz.
Alpha.
Właśnie dostaję okres, patrz.
Stary, what the fuck? What the fuck?
Kurwa. Co tu się dzieje?
Nie mam najmniejszego pojęcia, ale patrz, co ja mam.
<laughs> Czekaj, ja to wyłączę może.
Po prostu... Ale mnie nie... Ale słuchaj, jak to zobaczysz, to mnie nie nazywaj fanboyem Roya.
No. Dobra, okej.
Dobra, tarcza szmato.
Tarcza szmato!
I lecimy. A gdzie, skąd, gdzie? Tu, dobra, idziemy, chodź. Ja osłaniam, ja osłaniam.
<laughs> A ja nie mam takiego speeda, lol.
Nie, i dlatego na ciebie czekam, czekam. O nie, skończyłem się tarcza.
Ła, ej, strzelają do mnie.
Strzelają do ciebie?
Nie wiem skąd, mam mało HP.
Te czopaki zaraz się nie uspokoją, to zaraz im zrobię buka canary.
Dobra, o, tam ktoś jest.
Stary.
Dzięki, kurwa, zginąłem.
Oj.
Jak ty mnie... Ej, tarcza szmato, a mnie nie kryłeś. I co to jest?
No bo wydawało mi się, że ty jesteś niezniszczalny, nieśmiertelny. Ja tylko tak zrobiłem dla pokazu, żeby tak fajnie wyszło, tak żeby no...
Ja jestem tylko nieśmiertelny, jak ludzie się rejestrują z reflinka, który jest w opisie.
A, no właśnie, zapomniałem.
No, dlatego, tak.
Zapomniałem. Czyli za mało mocy mówisz, za mało many dostałem.
Za mało osób się rejestruje.
O,
Securing Alpha.
Do Ghost Recona.
ludziska. To byłoby złe, gdybym też zachęcił do rejestracji z mojego linka, więc to nagramy sobie już poza materiałem. Nie no, żartuję, żartuję.
Ło, ile tu jest?
Ja zapraszam do Simsów, będziemy razem grać w Simsy.
Ej, grałem w Simsy.
Ale ja mówię o Simsach czwórce.
Securing Alpha.
A będą takie?
Jak będą reflinki, to będą. Ej, zabiłem trzech, zabiłem trzech, zabiłem trzech, zabiłem trzech. Mamo, zabiłem trzech.
45 mission complete.
Mamo!
Mamo, Naruciak zabił trzech!
Czterech już zabiłem!
Czterech!
Mamo, miesiączka okres!
<laughs> Podpaski.
Stary, ale kamper.
Overtime.
No co overtime, co overtime?
Dogrywka.
Dogrywkę to ty możesz mieć w toalecie, kiedy masz problem z wypróżnieniem się, a nie
Alpha.
Dzisiaj srałem.
kurczę. O stary, o stary, o stary.
Naprawdę. Ale to była przygoda, naprawdę.
A słuchaj, czy za hajs z pracy ciężkich tutaj rąk i bicepsu pozwala mi samu tutaj kupię sobie bidet?
Losing Alpha.
Nie mam.
Masz bidet w domu?
Znaczy mam bidet, ale nie działa.
Masz bidet w domu?
Ale nie działa.
Jak to nie działa?
No bo nie ma wody podłączonej tam.
Aha. No to zawsze lepiej, bo myślałem, że po prostu za mało reflinków, bo się ludzie nie rejestrują z tego opisu, dlatego zapraszam do opisu DJ-a Pallaside'a.
No. Jak najbardziej tak.
Znaczy DJ to ten, który teraz mówił przed chwilą, jak coś, jakby ktoś nie wiedział.
To ja... Żyżej.
DJ.
Czekaj, jakie ja mam nick w Ghost Recon? Żyżej, Zizej mam w Ghost Reconie.
Alpha lost.
Ej, 60 sekund nam dodali. To jest, wiesz co to, wiesz z czym to się wiąże?
Czym?
Z tym, że to jest tak jakbyś wygrał z rakiem.
60 sekund.
60 sekund.
No.
Jak można wygrać z rakiem, powiedz mi? Wytłumacz mi to, bo to jest naprawdę zastanawiające, nie? Powiem mamie.
Kurwa, ale ile on ma HP?
Ty nie dasz rady. To najwyżej ja potem polecę jakimś, nie wiem.
Dałem radę.
Dałeś radę.
Dałem radę.
Dałeś radę.
Dałem i dałem okejkę.
Ale powiedz mi, że dałeś radę tak, że dałeś radę, że to już po wszystkim.
Że? Że no jest po wszystkim, bo go zajebałem.
O, ho, ho.
Tylko nie wiem, gdzie oni teraz są.
Stary, ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ja bym chciał się przytulić, ci dodać otuchy, no cokolwiek, a ja cię tu nie widzę i...
BG.
Jestem, przejmuję punkt.
Kurde, idę do ciebie, idę do ciebie, cover me, cover me, cover me!
Dawaj, coveruj, coveruj mnie, leżę.
Ja cover you!
Leżę.
ZJ!
Ale masz gumki?
ZJ! Nie mam!
No to...
Ale mam gumę! Widzę cię, widzę cię!
A ja mam gumki. Patrzcie, ja mam gumki, patrzcie na...
Widzę buzię w tym buziu!
Durex, patrzcie. <laughs> Ej, strzela! Zabiłem go. Jest, udało się.
No urda, no czas.
Kolejny jest. I zabiłem kolejnego. Seria dwóch zabójstw.
Dobra, teraz pilnować, ostro pilnować.
Stary, jestem z ciebie dumny. Kupię ci order szczęścia za to.
Dziękuję. Dobra. Ale ja ci podam adres po nagraniu. Bo nie chcę tak oficjalnie.
Aha, no nie, no nie, no mów tutaj jakaś, no. Ja mogę powiedzieć, gdzie mieszkam. Chcecie wiedzieć? No dlaczego nie?
Od tyłu!
W internecie.
No powiem.
O ty chujcu mały ty.
A tam od razu chujcu.
Strzelasz tam?
Od razu chujcu, stary.
Nie, bo my coverujemy ten punkt.
Mhm.
I teraz ich tu nie ma.
Dobra, GG.
No. Co GG? Co GG? No.
O kurwa! Zabił mnie. On wiedział, że zginę.
O G, kurwa GG.
On ma cheaty. On wiedział, że zginę.
On ma GG!
Mm? O, dokładnie. Ona się napiłem, ej.
Ale wydaje mi się, że to są sekundy, ostatnie nasze sekundy życia. Coś tu się stało, coś tu...
Nie, o kurwa. Ale jest! Pierwsze zwycięstwo.
No, to runda pierwsza wygrana i naprawdę...
Wyzwanie ukończone. Myślę, że uczcimy tą rejestracją do Ghost Recona.
Tak, ale to pierwszą, to jeszcze nie, to nie jest pierwsza, to nie jest ostatnia. To słuchajcie, to na razie się rejestrujecie, ale spokojnie, spokojnie, jeszcze się nie napalajcie.
Tak.
Idźcie zaraz do mamy. Znaczy nie, to do mamy zaraz, nie, to potem, to potem. Na razie druga runda.
Dobra. Leci. Ale czekaj! Gdzie jesteś?
Co czekaj?
Czekaj! No, druga runda. Raz, dwa.
No kurwa, no nie, no nie, no nie.
<laughs> Dobra, nie, ty się nie bawisz. Ty nie umiesz.
Sorry mamo, sorry mamo, przepraszam, że krzyczę.
Ty nie umiesz. Dobra, lecimy. Nie umiesz po prostu. Z tobą, ja się z tobą nie bawię, bo ty nie umiesz.
Nie. <laughs> Ale weź, nie włączaj nagrywania. Ja chcę tam być na twoim nagraniu.
Okej. Nie, znaczy nagrywa się, ja widzę, to ma FPS-y.
No nie wyciszaj mnie, no weź, nie bądź taki.
Mógłbym cię skikować, ale...
Gdzie skikować?
Kurwa, zginąłem! Jako pierwszy.
Pomszczę cię!
Dobra, Ogameryt. Czy jak to tam? Nie wiem.
Tak mi się wydaje, że on tak tam wleciał właśnie.
Zaciągała mnie, kurczę, lamerski, kurczę, szuja, no kurczę, no, HWDP, no. Głupi jotek.
Znaczy HWD ten, L. Bo to lama.
HWDRL.
L, chuj w dupę lamie.
Zasrane lamury, no.
No, lemury?
Lemury, lamury, to są lamury. I tu jest gościu, który się nazywa Turboruchacz.
Ach,
<laughs> Stary.
Pewnie nigdy nie poruchał, ale okej.
Nigdy nie. No, znaczy, no, generalnie się niki robi takie, że na przykład, nie wiem, jak gracie sobie w GTA, no to gracie sobie w GTA dlatego, że nie możecie w prawdziwym życiu pójść z karabinem i powybijać. A nie, teoretycznie mogę.
Możesz.
Ej, mogę.
Na górze jest, na górze, tu.
A Breivik co? Breivik?
A Breivik co?
A Breivik mógł? No mógł.
Są tam na górze, Jacek.
Powinni zrobić DLC do GTA.
Do Breivika.
Breivik.
DLC do Breivika.
Breivik DLC.
<laughs> No, nowa gra.
GTA 5 Breivik DLC. No nie, to nie byłoby złe.
Jest ciągle na górze.
Takie szwedzkie GTA. Tam szwajcarskie, tam słowackie, nie wiem gdzie tam.
Dwóch.
Tam pamiętam, że było coś na S.
Kurwa! O chuj! Ja nie wiem, gdzie tu jest nóż, ej. A tak w zwarciu.
Scrollem naciskasz.
Tak?
Jeżeli masz myszkę dla bogaczy za reflinki, to wtedy taką czerwoną masz.
A no jest, scrollem. Tak, mam. Moja myszka kosztuje 400 zł.
O kurwa.
No.
Ludziska, ja też taką chcę mieć.
<laughs> Dlatego rejestrujcie się!
Ej no. Dlatego się <laughs> rejestrujcie z linku w opisie.
Tak.
Nie no. Nie. I potem do mnie mama mówi, że się przydałem, no.
Nawet mama?
No ale to mama.
Mi już to każdy mówi, ale dobra. Ja już nie ma znajomych, moi znajomi nawet mówią, że się sprzedałem, więc...
No to norma. Nie masz co się to przejmować.
Jak tam... Ale przynajmniej dobrze gram. Tak mi się wydaje.
No przynajmniej dobrze gra. Myszka mi nie działa. Myszka mi nie działa. Ale działa mi mikrofon, więc nie szkodzi.
No ale to mikrofonem nie pograsz tutaj. Mikrofonem nie wygramy rundy.
O, już działa, już działa. Musiałem pierdzielnąć młotkiem.
Baterię wymienić.
Ja tak, no, w przewodowej <laughs> myszce baterię wymienić.
Czekaj, czekaj.
Znaczy ja tutaj coś czuję, że tu zaraz idzie na mnie bukaka, nie? To takie porządne bukaka, że takiego bukaka jeszcze nie miałem.
Od góry będą atakować.
Gdzie od góry?
Nie wiem dlaczego to jakieś fanboje gumisiów do nas cały czas gadają, ale ci ludzie nie mają zbyt przyjaznych głosów, więc im nie ufam.
Ale gościowi wyjebałem gdzieś tak z pół metra banie. To jest jakiś tank, kurwa, był.
DJ, I follow you.
I follow you.
Będzie dogrywka.
Słuchaj, nasz teamwork jest wyśmienity.
Ej, ale ja wszystkich wybiłem, ty mi tam zabrałeś tego innego.
Naprawdę. Nie, nie, przepraszam bardzo, ja ci właśnie osłoniłem tyły.
Ale jest turboruchacz, ale jest turboruchacz.
Gdyby nie ja... Jest turboruchacz, jest też Naruciak, Naruciak ci uratował dupę i...
No czemu reloadujesz, kurwa? Kurwa! No nie! Czemu reloadował? Ja chciałem zabić go.
I zabił też turboruchacza, to słabo.
No to przegraliśmy. O, co się stało? Co się stało?
Runda druga. Utrzymane punkty.
Uuu!
Najlepszy assault! Jestem mistrzem tej gry.
A ja mogę dostać, nie wiem, no, wygrana.
Wygrana. I to jest koniec meczu, tak?
Stary. No przykro mi powiedzieć, ale no tak.
To kończymy już.
No, a mogę teraz dokończyć moją anegdotkę?
No możesz.
No to słuchajcie, ja mówiłem, że tam jeżeli tam chcecie się rejestrować, nie, to sami macie, ale nie. Już się zarejestrowaliście. Załóżmy się, zarejestrowaliście się. O, no i takie coś chcę słyszeć. To teraz idziecie do mamy i mamy się każecie rejestrować. Jak coś, to powiedzcie, tam podajcie, podamy zaraz niki w opisie, dodawajcie nas do znajomych, to może razem zagramy.
Być może.
Być może, być może.
Być może.
Znaczy oczywiście, że zagramy, ej. Spokojnie.
Może tak będzie. Ja raz nagrywałem.
Może tak będzie.
Nie, dwa razy chyba nagrywałem z widzami.
A ja nagram nawet kolejny odcinek.
Dobra, okej. Ale wtedy naucz się kucać.
Okej, nauczę się kucać i wy mnie nauczycie kucać. Ale i tak wam dziękuję, ludziska, za to, że byliście.
Dokładnie.
Znaczy, ja mówię to teraz do swoich, ale mówię też do was, do DJ-a.
Do moich. Do moich, tak.
Dobra, mówię do wszystkich. No.
<laughs> Do mamy też. Do mamy tej, co się zarejestrowała.
Do mamy też. Mamo, ja tobie też mówię dziękuję za nagranie. Naprawdę, że mi asystowałaś, nad powiedziałeś, żebym zamknął mordę w pewnym momencie i zamknął kanał na YouTubie. Dziękuję, <laughs> dziękuję.
<laughs>
Dobra, dziękuję wam bardzo.
Dziękuję wam bardzo dokładnie, moi drodzy, także zapraszamy was na kanał Naruciaka, możecie sobie wbić u mnie, możecie wbić na mojego fanpage'a facebook.com/DeeJayPallaside, możecie zostawić łapkę w górę, zarejestrować się, cokolwiek, macie linki w opisie, także był ze mną Naruciak, Naruciak, pożegnaj się ładnie.
<laughs> Jest. U mnie możecie też być do mnie, jeżeli chcecie.
<laughs> Do mnie.
No. No to papa, papa, zostawcie łapkę oczywiście, jeżeli wam się spodobało.
Dokładnie, trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka, pa pa!